Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. I z racji, że jest sobota, to postanowiłam nagrać odcinek z siódemkami. I tu przygotowałam sobie ekstremalne siedem, do tego Fortuna siedem, Big trzy siódemki, różowe diamentowe siedem, Deluxe siedem, neonowe siedem i dwa razy Super siedem za dwa złote. Także wkład sześćdziesiąt dziewięć złotych, niemały. Mam nadzieję, że coś tutaj się znajdzie fajnego. Chociaż, yy, dobra, i zaczynamy od Super siedem z numerem siedemdziesiąt jeden i szukam siódemek. dziewięć, trzy, cztery, pięć, osiem, sześć ups, i dwa, czyli tutaj nie ma. Tu mamy F i L. Ta pierwsza przegrana. Zobaczmy drugą, numer siedemdziesiąt dwa, czyli po kolei tutaj dostałam. Jest pięć, dwa, cztery, dziewięć, osiem, sześć i trzy. I tu też nie ma nic. No dobra. Nie ma. To zobaczmy neonowe siedem, numer czterdzieści trzy. Tu też szukamy siódemki czarnej, czerwonej. O, jest czarna. Zielonej, czarnej, zielonej albo gwiazdy. Już mamy siódemkę czarną. Jest trzy, dwa, pięć, osiem, dziewięć, sześć i na końcu wpada piątka, a pod siódemką jest pięć złotych, także tutaj wygrana piąteczka. Dobrze, Deluxe siedem, też szukamy siódemek fioletowej bądź czarnej. Zdrapka z numerem jedenaście i mam cztery, dziewięć, jeden, trzy, dwa, sześć, cztery, dziewięć, trzy, dziewięć, osiem, jeden, trzy, dwa, dwa i pięć, osiem, sześć, pięć i osiem. No, Deluxe nie chciało sypnąć siódemką. Gdzieś tu były kontrolne M.
M i B nie ma. Różowy diamentowy siedem z numerem piątym. Tutaj szukamy tej czerwonej, czarnej i czerwonej siódemki właśnie. pięć, dziewięć, znowu dziewięć, cztery, cztery i trzy. Kolejne to pięć, dwa, osiem, trzy, dwa. No a gdzie siódemki? osiem, sześć, dwa, osiem, sześć, dziewięć. Jest czerwona siódemka, także tutaj wygrana. Mnożymy dyszkę razy dwa, także dwadzieścia złotych wpada tutaj na tej, na tej zdrapce. Kontrolne mamy C C. Widać? Dobra. Big trzy siódemki z numerem dwadzieścia trzy. Tutaj szukamy też siódemek. Jednej, dwóch albo trzech. I będziemy wtedy mnożyć. Jest korona, monety, pomarańcza, gra druga, bank, jabłko, korona, gra trzecia, no nie ma siódemki, gra czwarta, dwa razy dzwonek, gra piąta nie ma, gra szósta też nie, kończyna pik i wiśnia. Teraz tutaj druga strona nie ma, gra dziewiąta nie ma siódemki, tu też nie, gra dwunasta nie ma, trzynasta nie ma i gra czternasta. Niestety, tu siódemek nie ma, Z i V. Fortuna siedem, numer dwadzieścia jeden mam. A tu szukamy portfela bądź siódemki. Portfel też daje wygraną. Jest ananas, karta i kawa, narty, rower oraz kwiat, słońce, korona, podkowa, klips, piłka, diamenty, balsam i chmury.
Arbuz, zegar, biedronka, awokado, palma i wiśnie. Fortuna siedem się na mnie obraziła w ogóle ostatnio, nie daje nic. I na koniec ekstremalne siedem. Mam z numerem trzynastym. Szukamy pliku, siódemki albo złota. Coś się przyczepiło, jakieś farfucle. Jest tak, zegar, trofeum, ananas, auto, muszka, korona i kwiat, biedronka, gwiazda, rower, narty. No, na razie tutaj nic nie ma. Cytryna, portfel, ale to nie tu. Plecak, palma, słońce, pierścionek i perła. No niestety, ta siódemka tutaj za dwadzieścia złotych nic nie daje. I wkład to na sześćdziesiąt dziewięć złotych. Mam odzyskane dwadzieścia i tutaj piąteczka, także dwadzieścia pięć złotych. Mniejsze pół, no ale co zrobić? Tyle mi się udało tutaj takie wyciągnąć zdrapki z takimi wygranymi. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli komuś się podobało. I na kolejne odcinki. Pa!